Błogosław wszystkich, którzy będą tutaj przychodzić. Niech sprawiedliwie i z miłością zajmują się kupnem i sprzedażą. Niech się przyczyniają do wzrostu wspólnego dobra i do rozwoju lokalnej wspólnoty ludzi przez Chrystusa, Pana naszego.
Dostojni goście, panie, panowie, kiedy właściwie co miesiąc przejeżdżam tutaj przez Mszanę Dolną, co najmniej raz w miesiącu pełniąc dyżur poselski i jadąc właśnie z Mszany Dolnej, gdzie mam swoje biuro, do gminy Kamienica, miałem przyjemność przez kilka miesięcy oglądać, jak tutaj ten plac piękniał, jak rósł w oczach. Gratuluję, bardzo się cieszę. Dziękuję radnym, dziękuję panu burmistrzowi, panu marszałkowi, który, jak słyszę, tu osobiście się angażował w to, żeby ten plac powstał, żeby ta inwestycja została dopięta też pod względem finansowym. Szanowni Państwo, ta perspektywa wydawania środków unijnych dobiega końca. Kiedy reflektujemy się, co po niej zostanie, to często obawiamy się, że wiele inwestycji, które zostały wykonane z udziałem środków unijnych, ale też przy udziału własnych środków samorządu, sektora publicznego, ale też przy udziale środków, które trzeba było pożyczyć, czyli kredytów bankowych, nie dadzą takiego efektu, jaki wydawało się na początku te inwestycje mogą przynieść. To znaczy nie dadzą podstaw do trwałego wzrostu w tym sensie, że nie będą generować miejsc pracy. I to jest dla nas wielka lekcja, żeby ta kolejna perspektywa unijna, która przed nami, nowy budżet Unii Europejskiej, żeby w maksymalnym stopniu była poświęcona tylko temu parametrowi. Ale właśnie ta inwestycja, na której dzisiaj w terenie się znajdujemy, właśnie jest czymś co najmniej pośrednim, a może właśnie czymś takim, co pozwoli na to, żeby mieszkańcy okolic regionu, Mszany i sąsiednich gmin, ale nie tylko, żeby mogli tutaj uzyskiwać efekty finansowe.
Ja przyjechałem przede wszystkim po to, aby pogratulować Wam wspaniałego przedsięwzięcia, bo zwłaszcza w ostatnich czasach Bardzo wiele mówimy na temat rozwoju gospodarczego, właśnie tworzenia nowych miejsc pracy, o czym mówił pan poseł. Życzymy też wszystkiego najlepszego rolników, ale z drugiej strony obserwowaliśmy, jak powstały nowe właśnie sieci handlowe, a bardzo często to za zgodą właśnie tych samorządów, to właśnie były oczekiwane tego typu inwestycje. I patrząc na właśnie ten program Małopolskie Targowiska, to program, który jak gdyby wychodzi naprzeciw oczekiwaniom, to jest jak gdyby budowanie tego drugiego skrzydła, bo tutaj dajemy możliwość bezpośredniej sprzedaży rolnikom. Bo dzisiaj inwestycja w targowiska to jest inwestycją, no chyba od króla Kazimierza pierwszą dopiero. I było wiele takich sytuacji, kiedy jeszcze byłem wicewojewodą, że wiele organizacji pozarządowych protestowało przeciwko przede wszystkim stanu technicznemu tego obiektu, że tam tego typu targi się odbywają i było oczekiwanie, żeby je zamykać. I to prawdą, że namawiałem przez rok czasu. Proszę Państwa, mamy w Małopolsce 180 gmin. Prawie w połowie z tych 80 gmin są targowiska. W związku z tym tutaj przychodząc, ale tutaj też sprzedając właśnie z naszej produkcji, małopolskiej produkcji, gdzie nie ma tyle chemii. Oczywiście ta chemia musi być stosowana w jakimś zakresie, ale w bardzo ograniczonym. To właśnie tutaj zdrowo rolnicy nasi produkują. I dzisiaj jest ważne, żebyśmy o tym pamiętali. Ja apeluję do wójtów, również burmistrzów, aby na tych stoiskach były wydzielone miejsca, że to są stoiska dla rolników, dla producentów, którzy tutaj z naszej gminy, z naszego regionu handlują, produkują i potem wprowadzają na rynek. Po to, żeby i były czasami ceny dla nich inne, ale również, żeby mieszkańcy wiedzieli, że to jest rolnik, który sprzedaje swoje produkty, a nie rolnik, który, czy różny przedsiębiorca, który na dużych hurtowniach dokonuje hurtowych zakupów i to jest ten sam towar, co w supermarketach. Jest ważne, żebyśmy to traktowali również jako pewien proces zmiany naszej mentalności, ale jakości naszego życia, po to, żebyśmy przede wszystkim konsumowali zdrową żywność. I to jest oczywiście rola moja jako członka zarządu, który stara się na dożynkach czy na tego typu spotkaniach o tym mówić, na to zwracać uwagę. To jest rola radnych, mieszkańców, to jest też rola pana posła, księdza proboszcza, żebyśmy wszędzie budowali tą świadomość. Jeżeli chcemy mieć w Polsce miejsca pracy, to musimy kupić u polskich producentów, zwracać na to uwagę, że sprzedaż bezpośrednia, że kupujemy właśnie od polskich rolników, od polskich producentów, to tutaj te miejsca pracy zostają.
Jeżeli kupujemy tą globalną, to oczywiście tworzymy miejsca pracy na różnych kontynentach naszego globu. Musimy mieć taką świadomość, a bardzo często właśnie o tym zapominamy. Szanowni Państwo, ja przede wszystkim pragnę podziękować panu burmistrzowi za to, że pan burmistrz podjął się tego przedsięwzięcia. Jak słyszeliśmy i w Radzie, nie wszyscy byli za tym projektem. Tak to jest nieraz, że jeżeli się coś nowego buduje, niestandardowego, to oczywiście są ludzie, którzy mają czasami inne aspiracje, inne oczekiwania, ale nikt nie powiedział, że burmistrz ma takie łatwe życie, że wszyscy będą wspierać, jaki burmistrz będzie miał projekt. W związku z tym, panie burmistrzu, chylę czoła, bo to są również dopływy do budżetu gminy w postaci opłat targowiskowych.